Cześć.
Stresu nie zawsze uda się uniknąć, ale można nad nim zapanować. Pomoże Ci w tym Miralo. Miralo zawiera melisę, która wspomaga uspokojenie oraz ashwagandę, która dzięki zwiększa odporność na stres. Wystarczy tylko jedna kapsułka Miralo dziennie. Miralo. Twoja siła spokoju. Wypróbuj też Miralo Sen z melatoniną i ashwagandą.
Infekcje wirusowe nawracają. Czy leczymy się dobrze?
Mm, nie zawsze. Pamiętajmy, aby zwalczać nie tylko objawy infekcji, ale również wirusy.
To jaki lek wybrać?
Najlepiej Neosine Forte. Neosine Forte to lek przeciwwirusowy w podwójnej dawce, który wzmacnia odporność, by infekcje nie nawracały.
I to ma sens. Po co tracić czas na chorobę?
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Neosine Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Pękające pięty, pęknięcia na dłoniach to koszmar. Sięgałam po krem, który nawilżał skórę, ale nie pomagał w gojeniu pęknięć i nie zmniejszał bólu. Na szczęście farmaceuta polecił mi nowość. Help for Skin. Bezbarwny plaster w żelu, który zmniejsza ból, wspomaga gojenie oraz chroni ranę przed ponownym pękaniem. I jest wodoodporny, więc zabezpiecza ranę na dłużej. Dzięki Help for Skin gojenie pęknięć skóry szybko poczułam. Używam nawet na drobne skaleczenia.
W mojej pracy szczególną uwagę zwracam na usta. Muszą być idealnie wygładzone. Sekretem jest peeling. Ja stosuję i polecam Regenerum. Regeneracyjny peeling do ust w formie pomadki z mikrodrobinkami, które idealnie wygładzają usta, również bardzo suche i spierzchnięte. Jest niezastąpiony w mojej kosmetyczce. Polecam, Iza Kućmierowska.
Wypróbuj również nowość Regenerum Serum do ust olejek w żelu, bogaty aż w osiem naturalnych olejków. Serum pozostawia usta lśniące i intensywnie nawilżone na długo. Regenerum.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
To ty, Hamlecie, jak twoje zdrowie?
Kaszel suchy czy mokry? Oto jest pytanie.
Teraz nie musisz znać odpowiedzi na nie.
Wybierz Herbapect. Rozwiązanie doskonałe zarówno na kaszel suchy, jak i utrudnione odkrztuszanie. Nieprzypadkowo Herbapect jest tak często wybieranym syropem na kaszel. Herbapect numer jeden na Twój kaszel.
Czyli stosuje pani tabletki na wątrobę?
Tak.
Ale dieta wpływa nie tylko na wątrobę i cholesterol, także na cały układ krążenia i serce.
To mam brać coś jeszcze?
Lepiej zmienić obecne tabletki wspierające wątrobę na Proliver Cardio. Proliver Cardio to nowość. Wspomaga wątrobę i prawidłowy poziom cholesterolu. Ale to nie wszystko. Wspiera też zdrowe serce i krążenie krwi.
serce, Przekonała mnie pani. Od dziś biorę Proliver Cardio.
Proliver Cardio. Zdrowie wątroby i serca.
We wszystkim, co robię, stawiam na maksymalną jakość. Więc gdy wypadały mi włosy, postawiłam na Biotebal Max. Dobry skład, sprawdzone działanie.
Biotebal Max w podwójnej dawce to wysokiej jakości lek, który działa nawet na nadmierne wypadanie włosów.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Wypróbuj też Biotebal Max sześćdziesiąt tabletek. To aż dwa tygodnie kuracji gratis.
Przeceny na walentynki w Media Expert, a do tego multirabaty. Im więcej, tym taniej. Na przykład kup w zestawie piekarnik parowy Electrolux z funkcją Steam Crisp. Teraz taniej o czterysta złotych. I płytę indukcyjną Electrolux z łączonymi polami grzewczymi. Teraz taniej o czterysta złotych. A zmywarkę Electrolux w promocji kupisz aż czterdzieści cztery procent taniej.
Ból zatok jest spowodowany zaleganiem nadmiernej wydzieliny. Jest prosty sposób, żeby się jej pozbyć. Irigasin. Wystarczy wsypać saszetkę Irigasin do butelki, napełnić wodą i gotowe. Irigasin szybko oczyszcza zatoki, wypłukując wydzielinę i gromadzące się w niej bakterie. Ucisk w zatokach znika, a to przynosi ulgę w bólu. Nie znam szybszego sposobu na walkę z bólem zatok niż Irigasin. Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
I znowu trudne warunki. My się już ich nie boimy, też mamy Iskial.
Nowość Iskial Immunomax plus cynk to maksymalne wsparcie odporności i najwyższe porcje składników. Olej z wątroby rekina i witamina D trzy. Teraz z cynkiem.
Nasza rodzinka też już ma odporność.
Iskial numer jeden na odporność dla całej rodziny.
Afisz kulturalny. Cera biała jak porcelana, czy lekko dotknięta słońcem, sylwetka Kate Moss czy Wenus z Willendorfu. Ideały kobiecego piękna uwieczniono w formie wielu słynnych postaci. W różnych kulturach i zakątkach świata na przestrzeni wieków zmieniały się nie tylko kanony piękna, ale też role kobiety w społeczeństwie. Od kształtu sylwetki i detali części ciała po sposób życia i obowiązki. Niezwykłą historię postrzegania płci poznajemy podczas wystawy Od szmacianki do lalki Barbie. Rola kobiety i kanony kobiecego piękna na przestrzeni wieków. Do końca lutego w Kielcach śledzimy też dramatyczne zmiany w ideałach dyktowanych przez modę i popkulturę w ostatnich latach. T V P Kultura poleca.
T V P Kultura żegna Barbarę Krafftównę.
Jestem siostrą samotnych i żoną owdowiałych.
Żegna rolą, która przyniosła jej nagrodę za wybitną kreację aktorską na festiwalu w San Francisco.
Nie rozumiem tych słów, zwłaszcza o sowie.
Jak być kochaną? Film z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku.
Mężczyzna wybrał sobie kobietę, aby jego klęski miały twarz.
Dziś w dniu pogrzebu artystki o dwudziestej.
Ja chcę płonąć z miłości, jak Julia, Ginewra i Heloiza.
Rozważna i romantyczna.
Kochasz go? Zaręczyłam się z Edwardem. Skoro nie może pani wyjść do natury, natura przychodzi do pani.
W obsypanej nagrodami ekranizacji powieści Jane Austen.
Życzę pannie Marianne szczęścia. Nie podasz mi ręki? Dlaczego go nie zatrzymałaś? Niczego mi nie obiecał. Podstępna żmijo.
Dziś o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. Odnalezione po latach skarby polskiego dziedzictwa.
Ołtarz mariacki był dla hitlerowców wyjątkowo cenny.
Co udało się odzyskać z czasów Wielkiej Grabieży, potopu, okupacji, komunizmu?
Dzieła sztuki świadczą o wielkości ducha narodu.
Do śledztwa zaprasza Rafał Wiśniewski, dyrektor Narodowego Centrum Kultury. Zaginione, odnalezione. W sobotnie popołudnia w T V P Kultura. Karolina Cicha na scenie muzycznej T V P Kultura i T V P Kultura dwa.
O czym właściwie śpiewasz?
To są pieśni często tradycyjne albo pieśni e, poetów karaimskich.
Karaimska mapa muzyczna Karoliny Cichej i spółki.
Też śpiewamy w naszym koncercie o rzece Sauchry, to najważniejsze miejsce wszystkich Karaimów. Są też historie ludzi, którzy żyli w tych miejscach, tworzyli.
Scena muzyczna w niedzielę o dwudziestej drugiej pięć. James Bond powraca.
Trzej nasi agenci nie żyją.
W kinie mocnych wrażeń.
Nadchodzi, będzie przemoc.
Roger Moore.
Kananga strzeże tu czegoś, co najwyraźniej odkrył Baines.
Voodoo i mroczne zakątki Nowego Orleanu.
Weszło tu trzech mężczyzn z dziewczyną.
W filmie Żyj i pozwól umrzeć.
A co z moją przyszłością? Tomy?
W poniedziałek o dwudziestej.
Zabij go. Jakie to odkrywcze.
Każdego dnia tysiące osób opuszcza swoje domy przed wojną i przemocą. To najtrudniejsza decyzja, jaką musieli podjąć. Ucieczka to dla nich ostateczność, a dziś ich dramat dotyka także i nas. Program Rodzina Rodzinie wspiera rodziny w Syrii i Iraku, skąd najwięcej osób decyduje się na niebezpieczną drogę migracji. Nasza pomoc pozwala im na godne życie w swoich ojczyznach. Wejdź na stronę caritas kropka pl ukośnik rodzina i obejmij patronatem jedną z rodzin w programie. Pamiętaj, dla nich to kwestia życia.
Karaluch, karaczan wschodni, Blatta orientalis. To gatunek owada. Nie zna granic, nie zna barier, chce się rozmnażać i psuć twoje życie. Karaluch nie znosi światła. Wystarczy je zapalić, żeby się schował i czekał na kolejną okazję.
Podobny jest fake news. Fake news to gatunek informacji, ten najbardziej złośliwy. Miesza prawdę z kłamstwem. Rozmnaża się w straszliwym tempie, kiedy nie reagujemy. Żywi się twoimi emocjami i uprzedzeniami. Wykorzystuje i manipuluje. Wystarczy sprawdzić źródło i nie przekazywać fałszywych informacji, by fake news zniknął. I być czujnym, gdy znów się pojawi.
Spotkasz fake newsa, nie daj się wkręcić.
Rafał Patyra, witam Państwa w wydaniu specjalnym Teleexpressu. Ekspresowo poinformujemy o nadchodzącym nowym standardzie telewizji naziemnej, a z nim pojawi się więcej programów w wyższej jakości obrazu i dźwięku oraz nowe funkcje. Niestety część odbiorników telewizyjnych nie spełnia wymagań tego standardu. Jak temu zapobiec? Sprawdzić swój telewizor. Wejdź na w w w kropka telewizja naziemna kropka p l i dowiedz się więcej. Telewizja przypomina, nowy standard się zaczyna.
Afisz kulturalny. Król Roger, wyznawca ładu i dobra, konfrontuje się z postacią pasterza symbolizującego dionizyjski szał i zniszczenie. Opera na Zamku w Szczecinie świętuje swoje sześćdziesięciopięciolecie premierą Króla Rogera, jednego z najsłynniejszych dzieł muzyki polskiej. Opowieść o dwunastowiecznej Sycylii z librettem Jarosława Iwaszkiewicza to kolos muzyczny i inscenizacyjny. Do wspólnego zmierzenia się z trudnością partytury i kosmosem Karola Szymanowskiego zaproszono zespół niemieckiego teatru Vorpommern i chór dziecięcy. Znakomita opera pełna tajemnic, niejednoznaczności i pytań o naturę człowieka nikogo nie pozostawia obojętnym i wstrząsa do głębi. T V P Kultura poleca.
Czyli stosuje pani tabletki na wątrobę?
Tak.
Ale dieta wpływa nie tylko na wątrobę i cholesterol, także na cały układ krążenia i serce.
To mam brać coś jeszcze?
Lepiej zmienić obecne tabletki wspierające wątrobę na Proliver Cardio. Proliver Cardio to nowość. Wspomaga wątrobę i prawidłowy poziom cholesterolu. Ale to nie wszystko. Wspiera też zdrowe serce i krążenie krwi.
serce, Przekonała mnie pani. Od dziś biorę Proliver Cardio.
Proliver Cardio. Zdrowie wątroby i serca.
Po kosmetykach Biotebal moje włosy przestały wypadać i są mocniejsze.
Grubsze, gęstsze, bardziej lśniące. Jest ich po prostu więcej.
Szampon i odżywka Biotebal hamują wypadanie włosów, co potwierdzają badania.
Zaufaj sile Biotebalu.
Cześć. Stresu nie zawsze uda się uniknąć, ale można nad nim zapanować. Pomoże Ci w tym Miralo. Miralo zawiera melisę, która wspomaga uspokojenie oraz ashwagandę, która dzięki właściwościom adaptogennym zwiększa odporność na stres.
Wystarczy tylko jedna kapsułka Miralo dziennie. Miralo. Twoja siła spokoju. Wypróbuj też Miralo Sen z melatoniną i ashwagandą.
I znowu trudne warunki. My się już ich nie boimy, też mamy Iskial.
Nowość Iskial Immunomax plus Cynk to maksymalne wsparcie odporności i najwyższe porcje składników. Olej z wątroby rekina i witamina D trzy. Teraz z cynkiem.
Nasza rodzinka też już ma odporność.
Iskial numer jeden na odporność dla całej rodziny.
Ja myślałem, że szefa jakaś mameja, a szef tu takie friko, tico, romantiko.
Najsłodsza komedia walentynek. Miłość jest blisko. W kinach od jedenastego lutego.
Jest taki posłuszny, maluchy go uwielbiają.
Może pomogę. Mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Najpierw dobra. W aptece dostępne jest Positivum. Jego składniki świetnie koją nerwy.
Zaraz, a ta zła? Co tam się stało?
Tak, on nie jest taki grzeczny, ale jest śliczny.
Positivum. Teraz nowość. Positivum D trzy z maksymalną dawką witaminy D trzy. Positivum. Oszczędź sobie nerwów i wspieraj odporność.
Infekcje wirusowe nawracają. Czy leczymy się dobrze?
Nie zawsze. Pamiętajmy, aby zwalczać nie tylko objawy infekcji, ale również wirusy.
To jaki lek wybrać?
Najlepiej Neosine Forte. Neosine Forte to lek przeciwwirusowy w podwójnej dawce, który wzmacnia odporność, by infekcje nie nawracały.
I to ma sens. Po co tracić czas na chorobę?
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Neosine Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Pękające pięty, pęknięcia na dłoniach to koszmar. Sięgałam po krem, który nawilżał skórę, ale nie pomagał w gojeniu pęknięć i nie zmniejszał bólu. Na szczęście farmaceuta polecił mi nowość. Help for Skin. Bezbarwny plaster w żelu, który zmniejsza ból, wspomaga gojenie oraz chroni ranę przed ponownym pękaniem. I jest wodoodporny, więc zabezpiecza ranę na dłużej. Dzięki Help for Skin gojenie pęknięć skóry szybko poczułam ulgę. Używam nawet na drobne skaleczenia.
W mojej pracy szczególną uwagę zwracam na usta. Muszą być idealnie wygładzone. Sekretem jest peeling. Ja stosuję i polecam Regenerum. Regeneracyjny peeling do ust w formie pomadki z mikrodrobinkami, które idealnie wygładzają usta, również bardzo suche i spierzchnięte. Jest niezastąpiony w mojej kosmetyczce. Polecam, Iza Kućmierowska.
Wypróbuj również nowość Regenerum Serum do ust olejek w żelu, bogaty aż w osiem naturalnych olejków. Serum pozostawia usta lśniące i intensywnie nawilżone na długo. Regenerum.
O, dzwoni pani doktor.
Dzień dobry, pani doktor. Dzieci zaczęły dziś kasłać.
A kaszel jest suchy czy mokry?
Suchy czy mokry?
Trudno powiedzieć.
Nic nie szkodzi. Proszę podać dzieciom Herbapect Junior. Jest skuteczny w kaszlu suchym i mokrym. Herbapect Junior można podawać również wieczorem. Dzieci nie będą kasłać w nocy i rano będą wyspane.
Herbapect Junior, numer jeden na kaszel suchy i mokry.
We wszystkim, co robię, stawiam na maksymalną jakość. Więc gdy wypadały mi włosy, postawiłam na Biotebal Max. Dobry skład, sprawdzone działanie.
Biotebal Max w podwójnej dawce to wysokiej jakości lek, który działa nawet na nadmierne wypadanie włosów.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wypróbuj też Biotebal Max sześćdziesiąt tabletek. To aż dwa tygodnie kuracji.